Drodzy klienci, przyszła wiosna. Czas na zmianę opon z zimowych na letnie. Najczęstsze pytania, które zadajecie, kiedy trzeba wymienić opony. Odpowiem na kilka takich pytań. Zaleca się zmianę opon zimowych na letnie, kiedy średnia temperatura na zewnątrz jest zbliżona do 7 stopni Celsjusza. Jest kilka rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przy wymianie opon. Jest najważniejszą rzeczą, to spójrzmy, czy opona nie jest nigdzie popękana. Zwróćmy również uwagę, czy nie ma żadnych wybrzuszeń na oponie. Ważną rzeczą jest, żebyśmy zmierzyli grubość bieżnika. I pamiętajmy, bieżnik nie może być mniejszy niż 1,6 mm. Ta opona jest 100% zużyta. Nigdy nie czekajmy do tego stanu. Wymieńmy te opony dużo, dużo wcześniej, kiedy mamy 3 mm grubości. Nowa opona znacznie skróci nam drogę hamowania. Czym więcej zużytego bieżnika, to hamowanie będzie znacznie wydłużone, a to jest nasze bezpieczeństwo. Regularnie wyrównujmy ciśnienie w oponach zgodnie z danymi producenta. Nigdy nie podjeżdżajmy pod krawężniki. Nie jeździmy wzdłuż torowiska. Sugeruje się wykonanie kontroli geometrii przed każdą zmianą opon, czy to są letnie, czy zimowe. Wymień opony na nowe, kiedy od daty ich produkcji minęło już 5 lat. Zdecydowanie tak. Powinniśmy wymienić wszystkie opony jednocześnie. Z uwagą taką, że lepsze opony zawsze zakłada się na tył. Zmienione opony powinniśmy przechowywać w odpowiednich miejscach, bez wilgoci i na odpowiednich regałach, ustawiając je pionowo. Zapraszamy Was serdecznie do wszystkich naszych serwisów Jaszpol, gdzie dysponujemy bardzo dużą gamą opon letnich i fachową obsługą. I nie zapomnijcie, że mamy przechowalnię we wszystkich oddziałach. Więcej informacji otrzymasz na naszej stronie internetowej www.jaszpol.pl.